Cześć, z tej strony Romeo, zapraszam was na luźną gierkę w StarCrafta 2, gdzie po prostu sobie zagramy na zerga, tak aby sobie poćwiczyć, przypomnieć sobie, jak w to się grało. No to mniej więcej chodzi. Także zaczynamy. Co my tu na początek budujemy? No co, SCV-kę na początek, jakiś skrót klawiszowy. 3, 2, 1, boom. Tu sobie kamerę ustawiam. F1, F2, F3. Tu oczywiście musimy naszą SCV-kę posłać.
Zwarty i gotowy.
Śmiesznie się gra w to, jak się ma mikrofon przed sobą. Tak dosyć inaczej. Troszkę inaczej niż w Minecrafta. No i dobra, budujemy SCV-ki, tutaj już kolejkę, następną. Jak to się zbuduje, to od razu baraczek.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Proszę bardzo.
Za mało minerałów.
Oj, ten to będzie musiał oddać. Szkoda minerała. Nie wiem, czy tak dobrze, czy nie. <laughs> Czy tak wydajniej, bo jak on wejdzie do rafinerii z tym minerałem, no to stracimy go, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Tutaj już następny w kolejeczkę. No i on tu nie chciał pójść.
ERK gotowy.
Dobra, tutaj jeszcze jeden się wyprodukuje, potem trzeba szybko orbitala. No i na początek Reapera. Reaper kosztuje 50 gazu, także...
ERK gotowy.
Dobra, 300 mamy tego. Command Center tutaj zaraz powinien polecieć.
Zwarty i gotowy. Coś mi blokuje drogę.
Coś mu drogę blokowało. Nie wiem co, nie wiem, o co chodzi.
Co się dzieje?
Za mało minerałów. Ulepszanie centrum dowodzenia.
Nie mogę tutaj budować.
On nie może tutaj budować. No niestety nie.
Złe wieści?
Przybył ponury żniwiarz.
No i co? I fabryka tutaj powinna gdzieś szybko zostać postawiona.
Za mało minerałów.
Idę, idę. W porządku.
Dobrze. I kolejny.
Lepiej, żebym tego nie
I tutaj szybko, szybko reaktor stawiamy, tak aby podwójny Reaper można zbudować.
Za mało.
Znaczy akurat nie będziemy podwójnych budować, bo zamienimy to tu ładnie kolejnością, aby budować podwójne
Zwarty i gotowy. ERK gotowy.
heliony.
Złe. Nie mogę tutaj budować.
Oni nigdzie nie mogą budować, jak oni marudzą z tym budowaniem.
Za mało minerałów.
Dobra. Widzicie? Robi się to tu.
Rozbudowa ukończona. Za mało minerałów.
ERK gotowy.
Dobra, to tutaj punkt zborny dla tych SCV-ek, bo tutaj już chyba jest dosyć dużo.
Za mało minerałów.
Tak, aby nam szybko czołg.
Ulepszanie rozbudowa.
ERK gotowy.
Dobra.
Gotowy do demolki.
No super.
Za mało minerałów.
No i musimy pamiętać, żeby te SCV-ki nieustannie szły i te muły regularnie zrzucać. Bo o to tak naprawdę tutaj się rozchodzi.
Śmiało. W drodze. ERK gotowy.
Dobra, tego zostawiamy tutaj.
Gotowy.
Ten idzie tutaj. Ustawiamy to. Ten reaktor dalej buduje.
Za mało minerałów.
ERK gotowy.
Tutaj ulepszenie.
Za mało minerałów.
Chcesz ze mną
Za mało.
Kolejną rafinerię.
Co się dzieje?
Za mało minerałów.
Za mało minerałów. Wszędzie za mało minerałów. No i trzeba pamiętać, aby supply blocka nie było. No i co? SCV-ki stały, nie? Poszło nam to.
Złe wieści?
Ulepszanie centrum dowodzenia.
ERK gotowy.
Dołożyć komuś?
Dobra, to tu, to tu.
Rozbudowa.
ERK gotowy. ERK gotowy.
Oj, tutaj źle poklikane.
Tempo, tempo, tempo!
Tak, niech będzie. Zwarty ERK gotowy.
Rozbudowa. Za mało bezpanu.
No i szybko czołg. Nie jest tak źle z tym opóźnieniem.
Badaj. Za mało bezpanu.
Kupa roboty, co? ERK gotowy. Tak.
Gotowy?
Nie mogę tutaj budować.
Lepiej, żeby...
Za mało.
Ulepszamy tarczę, tak jest.
Rozbudowa ukończona.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
Za mało bezpanu.
ERK gotowy.
Dobra.
ERK gotowy.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
No magazyny się już tu budują.
Za mało wyspa.
Dobra, to sobie zbudujemy.
Dołożyć komuś?
Ten pójdzie tutaj.
W szeregu, chłopaki.
My
ERK gotowy. ERK gotowy.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
sobie zrobimy coś takiego.
Śmiało! Gotowa do startu. Nie mogę tutaj budować.
Zrzucimy sobie tutaj skana. Dobra, tu jest dużo karakanu, więc to tak nie będzie takie łatwe.
Zatankowany, gotowy do drogi.
Ale możemy sobie ułożyć tutaj ładnie.
Jadymy!
Za mało wyspa.
I liberatory rozstawimy mu tutaj pod bazą.
Gotowy do akcji.
Nie, nie, nie to, nie to.
Tempo, tempo, tempo!
Pole minerałów.
Ale rąbnie! Się robi. Uwaga, idzie się. Lepiej, żebym tego nie żałował.
Pokaż na co cię...
Dołożyć komuś?
Dobra, ten leci tu.
Lepiej.
Dobra, i ciśniemy. Tak, to tu, to tu. Potrzebujemy baraków więcej.
Uwaga, idzie się. Tempo, tempo, tempo!
Troszkę ja nie umiem tutaj klikać, ale proszę mi wybaczyć.
Zatankowany, gotowy do drogi.
Dobra.
Dołożyć komuś?
Mamy wolną chwilę, słuchamy.
No dawaj!
Wyzwolenie w zasięgu ręki.
Przydałaby się nam pomoc.
To jest naszym celem! Ale rąbnie! Pokaż na co cię...
Szereg. Po uszy w kłopotach. Gotowy do akcji. Dołożyć komuś?
Dobrze, czemu mogę służyć?
Gadaj!
Gotowa do startu.
Gdzie ten karakan idzie, to ja nie wiem.
My pancerni zawsze zatankowani.
Pole minerałów wyczerpane.
Dobra, tutaj fabryczka, fabryczka.
Nie mogę tutaj budować.
Uwaga, idzie się!
No i co, ulepszenia, tutaj tarcze dajemy.
Pole minerałów wyczerpane.
Myślę, że przeciwnik nie może już nam za wiele zrobić.
Uwaga!
Gotowy do akcji. Tempo, tempo, tempo! Otrzymam.
Ulepszenie opracowane.
No i dobra, ciśniemy go tutaj.
Rozbudowa ukończona.
Przydałaby się nam pomoc.
No i się poddaje, no i o to chodziło. Dobra, wygraliśmy, nie było najgorzej. Niecałe 10 minut. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyłem przy tym, czy ja się czegoś nauczyłem. Tak, że czas, kiedy atakujemy, jest istotny. No, nie był przygotowany, rozstawił się liberatorem pod bazą i pa, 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 on wyszedł tymi karakanami i go nie było tak naprawdę. No dobra, co my tutaj mamy? Kolejność budowania. Ten czołg wyszedł nie najgorzej, nie? Tam 5,8 sekunda, a fajnie by jakby tak w piątej wyszedł. No ale dobra, dziękuję wam bardzo za uwagę, pozdrawiam serdecznie i grajcie w StarCrafta. Trzymajcie się, hej hej!